Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w czasie majówki zachęca do udziału w sportowo-rekreacyjnych atrakcjach w Lewitynie.
Tak, nasz obiekt już jest częściowo przygotowany do sezonu, dlatego na majówkę zapraszamy już od pierwszego maja. Będzie otwarta przystań z wypożyczalnią sprzętu wodnego. Potem przez cały maj będzie otwarta w weekendy od dziesiątej do osiemnastej. Tak jutro właśnie startujemy o dziesiątej. Można będzie wypożyczyć rowerki wodne, kajaki, a z tej okazji również o godzinie jedenastej pierwszego maja zapraszamy na zawody kajakowe. Zapisy bezpośrednio przed, przed zawodami, a więc pierwszego maja oprócz samego wypożyczenia będzie można również o godzinie jedenastej pościgać się na kajakach. Serdecznie zapraszamy, przewidujemy nagrody, medale, puchary, także śmiałków, którzy chcieliby się sprawdzić w wyścigu kajakowym tutaj po naszym akwenie, serdecznie zapraszamy. Kolejny turniej, który przygotowaliśmy w majówkę, to trzeciego maja na już gotowych do od dłuższego czasu boiskach plażowych dla siatkarzy. Zapraszamy na turniej siatkówki plażowej. Start o godzinie dziesiątej, kategoria open, a więc każdy, zarówno panie, panowie, jak i młodzież e, mogli, będą mogli w tym turnieju wziąć udział. Oczywiście grają pary. E, zgłoszenia, zgłoszenia są kierowane do pana Zbigniewa Grzanki, e, es em esowo lub telefonicznie. Ogłoszenie, ogłoszenie jest na naszym Facebooku, także zapraszamy serdecznie, gdyż ilość par jest ograniczona, a również przewidujemy e, nagrody, medale, puchary, koszulki, a także karnety na nasz basen. Także serdecznie zapraszamy. Ponadto trwają przygotowania do sezonu. Dzięki środkom w budżecie miasta poszerzyliśmy już do dyspozycji mieszkańców plażę. Przygotowujemy się do, do odrestaurowania pomostów tych drewnianych, tak ażeby, ażeby zyskały nowy blask. Wkrótce również w maju prawdopodobnie jeszcze będziemy renowa- przeprowadzimy renowację jednej z alejek między placem zabaw a, a siłownią zewnętrzną. Powoli, powoli pojawia się nowy punkt gastronomiczny wraz ze strefą wypoczynku, a więc lody rzemieślnicze przy wodnym placu zabaw. W ramach renowacji plaży, o której wspomniałem, również wkrótce pojawi się nowa budka dla ratowników już pod kątem sezonu kąpielowego, jak również z myślą o sezonie kąpielowym wkrótce, wkrótce w naszym stawie zostaną zamontowane specjalne napowietrzacze, tak aby zminimalizować w sezonie kąpielowym, w co wierzymy, że się uda, występowanie sinic, które powodują, że niestety przez jakiś czas kąpielisko jest zamykane. Wierzymy w to, że te napowietrzacze zminimalizują, zminimalizują to zagrożenie.
I w tym roku kąpielisko będzie otwarte jak najdłużej. Także zapraszamy serdecznie na nasz ośrodek. W maju zresztą, wkrótce to ogłosimy, w maju również już po majówce w weekendy mnóstwo u nas atrakcji, imprez, ale o tym to już oddzielnie, dlatego że praktycznie każdy weekend mamy wypełniony tutaj jakąś, jakąś, jakimś wydarzeniem, a szczególnie końcówka maja zapowiada się bardzo ciekawie. Także zapraszamy serdecznie nie tylko w weekendy, ale i na co dzień, na spacery i do korzystania z naszych atrakcji.